Witam was bardzo serdecznie, moi mili. Są walentynki, dlatego przedstawię wam pięć anime romans na samotne walentynki, by nie było wam smutno.
Another day in this poison world, yeah, it's rotting out my brain.
Z ręką na sercu ciężko mi się to oglądało, ale trudno jest znaleźć anime tak bardzo nasączone miłością i romantyzmem i tak się wylewa z ekranu to, że aż do pożygu można to oglądać, a przynajmniej na moim miejscu. W bardzo popularnej akademii Shujin, Miyuki Shirogane i, Ka- i Kaguya Shinomiya są czołowymi przedstawicielami organizacji studenckiej. Uznany za najlepszego ucznia w kraju i szanowany zarówno przez rówieśników, jak i mentorów, Miyuki służy jako przewodniczący samorządu uczniowskiego. Obok niego jest wiceprzewodniczący Kaguya, najstarsza córka bogatej rodziny Shinomiya, która jest najlepsza w każdej możliwej dziedzinie. Tak się do siebie obnoszą, że aż cała szkoła patrzy na nich jak na idealną parę. Jednak mimo że oboje już rozwinęli do siebie uczucia, żadne z nich nie chce się do nich przyznać. Pierwszy, który przyzna się, będzie wzgardzony oraz przegrany i uznany za mniejszego. Mając na uwadze ich honor i dumę, Miyuki i Kaguya są równie zdeterminowani, by zwyciężyć tę bitwę miłości. Tak jak mówiłem na początku, oboje bawią się uczuciami drugiej osoby i anime polega na tym, kto się przyzna do miłości drugiej osoby.
Always overthinking, I think I'm insane. Everybody.
Rzadki, niewytłumaczalny syndrom dojrzewania uważany jest za mit. Jest to rzadka choroba, która dotyka tylko nastolatków, a jej objawy są tak nadprzyrodzone, że prawie nikt nie rozpoznaje jej jako legalnego zdarzenia. Jednak licealista Sakuta Azusagawa wie z własnego doświadczenia, że jest to bardzo realne i zdarza się, że jest to dość powszechne w jego szkole. Mai Sakurajima jest uczennicą trzeciego roku liceum, która w młodości zyskała sławę jako aktorka dziecięca, ale ostatnio z przyczyn nieznanych opinii publicznej przerwała obiecującą karierę. Jest bardzo popularna w szkole, ale nikt nie waży się do niej podchodzić. Do momentu, gdy Sakuta zobaczył ją wędrującą po bibliotece w kostiumie króliczka. Pomimo stroju nikt jej nie zauważa, a po konfrontacji z nią zdaje sobie sprawę, że jest kolejną ofiarą zespołu dojrzewania. Sakuta próbuje pomóc Mai w jej trudnej sytuacji, a jego działania sprawiają, że nawiązuje kontakt z większą liczbą dziewcząt dotkniętych tą nieuchwytną chorobą. Ludzie o odmiennym światopoglądzie, własnej odbiegającej od reszty tłumu opinii na większość spraw, myślący poza schematami, mający też często kłopoty z odnalezieniem się w społeczeństwie i zdobyciem przyjaciół, taką osobą zdecydowanie jest główny bohater Hikigaya Hachiman, ponadprzeciętny, inteligentny, a zarazem jednocześnie leniwy i niesystematyczny, przepełniony cynizmem uczeń liceum o sarkastycznym podejściu niemal do wszystkiego, co go otacza. Gdyby chciał, z pewnością mógłby być popularny i cieszyć się młodością, jednak mawia, że nie chce utożsamiać się z bandą debili, czyli, jak twierdzi, tylko udających szczęśliwych rówieśnikami.
Olewackie podejście do edukacji i integracji sprawia, iż szkolna wychowawczyni zmusza go do dołączenia do klubu ochotników, w którym do tej pory była tylko jedna osoba, chodząca doskonałość skryta za maską pozorów Yukinoshita Yukino. Razem tworzą duet nie z tej ziemi, a ich przesączone jadem dialogi to istny raj dla fanów potyczek słownych.
I live like a no one, but die like a legend.
Idealne anime dla graczy introwertyków. Mówi się, że najbardziej dotkliwe traumy są związane z miłością. Doskonale wie o tym Hideki Nishimura, zapalony gracz komputerowy, który pewnego pięknego dnia wyznał swoje uczucia bliskiej mu osobie z gry, po czym sromotnie się zawiódł, okazało się, że pod żeńskim awatarem ukrywał się facet. Hideki przysiąga, że nigdy nie może ufać osobom z internetu, jednakże wszystko ulega zmianie po tym, kiedy zakochuje się w nim Ako Tamaki. Dziewczyna zagubiona pomiędzy rzeczywistością i światem wirtualnym, Hidekiemu przypada niepasujące do niego zadanie naprowadzenia Ako na właściwą drogę.
Keeps flowing, found you in my
Keiki Kiryu pewnego pełnego wydarzeń popołudnia wydaje się tęsknić za jakąś dziewczyną. Gdy to już wydaje się dobiegać końca, otrzymuje list miłosny od animowanego nadawcy wraz z parą białych majtek. By ustalić tożsamość swojego tajemniczego wielbiciela zwanego Kopciuszkiem, przechodzi do zbadania kilku potencjalnych kandydatów, w tym jego przewodniczącą Sayuki Tokiharę, jego ucznia z klasy Yuika Koga i jego koleżankę z klasy Mao Nan- Nanjou. Jednak kiedy Keiki stara się odkryć, kim może być ta tajemnicza dziewczyna, dowiaduje się o strasznych fetyszach, które ukrywają te dziewczyny.
I'm on my own again, on my own again.
Mam nadzieję, że któreś z tych anime umili wam dzień i spędzicie miło czas. Pa pa!